Jeden motocykl to jest zawsze za mało, dlatego że to nie jest hobby, tylko uzależnienie i zaczynasz od jednego motocykla, ale potem przychodzi myśl, a może by coś na miasto, a może by coś na tor, a coś może na wyjazdy z dziewczyną, a może coś na niedzielę do kościoła i z powrotem. I nagle się okazuje, że masz pod domem albo w garażu 4 motocykle, każdy z innej kategorii. Natomiast posiadanie kilku motocykli ma również szereg zalet. Po pierwsze, zawsze któryś jest zepsuty, ale akurat inny działa. Więc nie musisz czekać na serwis, po prostu bierzesz inny i udajesz, że tamten czeka na modyfikację. To mówisz kumplom na zlocie, nie, nad tamtym muszę jeszcze popracować. Kolejna zaleta posiadania kilku motocykli jest taka, że możesz mieć kryzys wieku średniego kilka razy dziennie. Rano sobie jedziesz jak Valentino Rossi, po południu sobie kruzujesz jak amerykański emeryt, a wieczorem robisz rundkę enduro. Jedno życie, trzy osobowości. Kolejna zaleta posiadania kilku motocykli to fakt, że nie musisz iść na terapię, po prostu wystarczy zmienić motocykl i zamiast, w cudzysłowie, porozmawiaj z kimś o emocjach, masz magiczne zdanie: przejedź się nakedem po mieście, zapomnisz, że jesteś dorosły. No i kolejna zaleta posiadania kilku motocykli jest taka, że każdy ma swoje alibi, zawsze mamy dobre wytłumaczenie. Jeden jest do pracy, bo ekonomiczny, drugi na weekendy, bo turystyk, trzeci na tor, no bo jest szybki, a czwarty, bo akurat była wyprzedaż rocznika. I problem narasta, kiedy się okaże, że każdy z tych motocykli wymaga osobnego kompletu ubrań, no bo nie da się przecież jeździć w ciuchach ADV, bo przecież nie da się jeździć w ciuchach ADV na ścigaczu, ani w ciuchach ze ścigacza na ADV, prawda?